Witam w kolejnym odcinku z serii Let's Play G T A San Andreas. Mm. Znajdujemy się mm, w Chinatown, albo na obrzeżach Chinatown. Dokładnie pod, y, załóżmy, domem czy siedzibą Wooziego. Jak widać tutaj jego zwolenników, jakichś Chińczyków w czarnych garniakach, którzy, którzy tutaj pilnują strefy. I właśnie dzisiaj zamierzam udać się do Wooziego, zatem zapraszam.
All right, come on, you can do it, you can do it.
We're closed, Puckeye.
Easy, man. I'm here to see Woozie.
Oh, uh, upstairs.
Stupid ass motherfucker.
Come on, come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Come on, you can do it.
I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him.
You suck.
Yes, right this way.
<laughs> A, jaki mam szacunek.
Uh, you know of the boss's curse?
Co?
Nah.
Ładziaw.
Blind. But we was just racing cars last week.
Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him, we call him our lucky mole.
Boże, o czym wy pieprzycie? No, szczęśliwy kret, co robicie, no?
All right. I keep that in mind.
Good.
Woozie!
Hello, Carl.
Hey, what's happening, Woozie? You know, how you doing?
Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do.
No.
Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Cloud.
<laughs> Jak on testuje, czy on jest ślepy. <laughs>
Nice to meet you.
Likewise. Why don't you sit down? As Dai Dai Lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without uh, damaging important business.
Where I come in at?
Mhm.
We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence.
All right, I'll ride with you.
No dobra, zobaczymy, co z tego wyniknie. Myślę, że akurat w misji jest...
We'll need a ride. Mine's getting Some bodywork done to it.
Misje z Wooziem są mega śmieszne, ponieważ jest ślepy, no i zawsze można zarąbiście.
All right, don't trip.
Patrz, jak biega fajnie z ręką do przodu. Z...
Color I am a
On po prostu w samym swoim zachowaniu jest, jest śmieszny.
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block.
Tak więc...
We shall see what excuses they have to offer.
Oh, musimy aż objechać dookoła e, parę domków, żeby wjechać na następną przeczniczkę.
Okay, so what's all this talk of business?
No, zarąbiście.
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately.
Oh,
We're not sure why they're gaining any courage now, but we're nervous about the situation.
to było daleko. No patrzcie, prawie go przejechali.
This is a place. Come on, it's this way.
No, w czas. Chodź. No to idziesz czy nie? Mega facepalm. Idioto, mogłeś pobiec trochę. Trzymaj się blisko Uziego. A schowam sobie.
You have a problem? Now, where's that loose cobble?
Hey, what the hell you doing?
Co?
Just uh, checking the, uh, you know, shut up, Carl. This way.
Gdzie on pobiegł? Taki dekiel. No. Truchtaj, truchtaj. Hej?
Run away, bitch!
Hey, look out!
No podnieś się! Jak się przewrócił, no ho, ho. Mega facepalm. No i to właśnie są
What's wrong? You lost? Need a hand?
No, no.
yy, zabawne misje z Uzim.
I was just, you know, getting the feel of the place.
No, ryjem, ja też tak mogę.
Stick close.
Wprz, ała. Szybciej, koleś.
Ah, we're here. This way.
No tak. Poczuł to po kostce.
Strange, this gate is usually locked. Stick close.
Nie, no nie ma bardzo wyczute zmysły to też.
Oh, man. Woozie.
What's got you so spooked? Oh, oh, sorry. Didn't see you lying down there.
He's dead. They all are.
No jak go podeptał, no to jest trochę...
Blood feathers wiped out?
Dai Dai Lo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid.
Enough. What happened here?
Enough.
Vietnamese surprised us, cut us all down. Shit! Here they come again!
Ojej, jaka moc! Wyrąbali mi bramę. O, czyli zapowiada się fajna misja. Będziemy rozstrzeliwać.
The Triads must have vengeance!
Łoty kurna. Daj mi ci headshota pociągnę. Łoty, ale mam cela. No, nadjeżdżajcie. Czyli ogólnie tak, w misji musimy ochraniać Uziego, który... który potrzebuje ochrony, prawda? Teraz powinienem mieć jeszcze granaty. Fajnie, że sam dednę zaraz, ale takie szczegóły. Dlaczego nie mam karabinu żadnego? Łapam, pam, pa, para. Boom, headshot.
You want me to shoot you as well?
Hell, sewers, that was a sniper bullet! Keep them busy! C J, take out that sniper!
A gdzie ten debil leci? No i we mnie strzelajcie. Jeszcze czego? Jaki zes? No i nie lepiej tak. Zaraz tu coś wyskoczy.
In the car, quick!
No dobra, misja nie była może zbyt profesjonalna. Brakowało mi kucnięcia. Mi się klawisze pomyliły.
We got more company.
Jeszcze towarzystwo. No dobra, w każdym razie, jak zauważyliście, uratowałem Uziego.
You drive. I'll send them back to the sewers.
Wow, ciekawe jak on w ogóle może celować. Pozwól Uziemu zniszczyć atakujące samochody. No powodzenia życzę, brachu. Może ci pomogę trochę, albo coś w tym stylu. Może by stąd spierdzielać.
Keep driving, I'll take care of these murderous scum.
Hmm.
That looked like the last of
Byłem przekonany, że nasze autko wybuchnie, ale...
Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself.
No ale dobra. Ale, ale jak widać, rozwaliłem pół dzielnicy i, i już Uzi jest bezpieczny, to też kierujemy się e, do jego bazy, że tak to nazwę, ultra profesjonalnie i, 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 i już, już, już będzie całkowicie e, safety. Dobra.
Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today.
Uhu! Ale jestem fajny i dzisiaj a, dostałem dowód wdzięczności. Uhu. Boom! Patrzcie, pięć tysięcy plus szacunek. E, jak widzicie, spójrzcie na mapkę. Tutaj zaraz jest domek do kupienia. To też kupię sobie domek i będę miał blisko do Uziego. A tam dwadzieścia tysięcy w te czy we w te. Jaki mam super house! Wow! Zawsze chciałem mieć taki super house. Wow! Dobra, czyli tak, szybki zapis i widzimy się z powrotem u Uziego. <clears throat> Dobra, jestem, tak więc Uzi, nadchodzę. Ranfali! Łajaja!
them. Hey, Woozie, my man, what's going down?
Hey, C J.
No fajnie, że się przywitał, C J.
Let me introduce you to Shuk Fu, Ron Fa Lee. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
Mhm.
How you doing?
Super.
Ah Ah Kong has sent word from Kowloon.
Jesteś godny uznania.
A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States.
Daniel.
This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
Oni mają coś z głową. Co nie...
The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Jakim oni się podjęzyku... posługują językiem?
Oh, I can do that.
Oj.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
To może sobie pożegnam się z panem.
Okay.
Thanks for your support.
C J, ale musisz jego język poznać. To znaczyło spieprzaj, dziadu. Fajny grzejnik. <laughs> Zabierz samochód z parkingu lotniska, ale wezmę sobie jakieś fajne, dzięki, że mnie prawie nie potrąciłeś. Jakąś super auto sobie wezmę. Jej, Vincent! Oh shit! I zapierdzielamy na lotnisko, aby właśnie tam na lotnisku, e, aby właśnie tam z lotniska zabrać samochód, który jest podstawiony, w którym czeka jakaś tam przesyłka. Nie wiem, nie doczytałem, zapomniałem właśnie wszystko, co, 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 co tam pisało. Tak więc, ła! Muszę sobie ściszyć słuchawki, bo, bo nie słyszę sam siebie. Aha. Jest git i, i udaję się. Co ty czynisz, dekilu głupi jeden durny? A, musimy sobie zrobić szkołę jazdy kiedyś, ale to spokojnie, na to jest czas. Mm, dobra, jedziemy na skróty. Tu gdzieś w ogóle stoi Banshee, o ile mi się dobrze wydaje. A na pewno mi się dobrze wydaje. O, Banshee się przyda. Hmm, to nie, nie, czekaj, jak się autko nazywało? Zaraz, Buffalo, nie. Bullet, tak, tego mi brakowało, przepraszam was w tym momencie, ale... A zapomniało mi się, dawno tego autka nie widziałem, po prostu nie jeździłem. No ale piękny ma krój z Forda G T, chociaż mogło być dłuższe i bardziej kanciaste. No cóż, jak kto woli. Auta w G T A cztery są lepsze. Mm. A jest przynajmniej szybkie. A chyba musimy w ogóle wyjechać do... Kurde, którędy ja mam do pizdy nędzy zjechać? Hmm. Zaraz coś wymyślę. A ten, popatrzcie się. I jesteśmy przy wjeździe do parkingu, który mieści się akurat pod lotniskiem. I napinkalamy po samochód. A, już więcej się tu będzie działo. Czasami ciężko przypomnieć sobie jest misję, ale wszystko się da zrobić. O, chyba minąłem trochę wyjazd. Jest tu gdzieś jakiś kolejny wjazd? Ja pierdzielę. Co to za parking? No to żem pojeździł. Hu. Ale jestem zarąbisty. No, Boże święty. Czego akurat nie może być więcej wjazdów tam. Ale szybkie autko to nawet. Nawet się nie kapnęliście, kiedy objechałem dwa razy lotnisko dookoła. To jakoś bez, bez zrzucania uwagi zaparkować, czyli najlepiej krzywo, bo wszyscy tak parkują. Pół biedy, że włączyłem silnik, to znaczy zostawiłem włączony, ale nieważne. Manana!
To pułapka! Dunam Boys obstawiają wyjścia! Odstaw samochód do garażu, no to kurde. Dobrze, że tutaj parking ma miliard różnych przejść. No zaj, fajnie. Tu się trzeba bawić, no. O! No jeszcze we mnie postrzelajcie może, co? I najlepiej dowieźć auto bez zbędnych uszkodzeń, tak? Czyli, czyli, czyli się nie porozbijać, czyli coś, co w mojej grze jest lekko mało możliwe. A to się uskoczył. Gnida. Dobra, przebijamy się przez blokady. No co we mnie strzelasz? No ładnie sobie poobstawiali lotnisko. Z tego co wiem, tutaj czekają na mnie motory. Tak. No na pewno nie spadli, oczywiście, przecież. To jest niemożliwe. Hmm. Mogliby postawić szybsze auto, albo przynajmniej, nie wiem, jakiś... Dobrze. Boom, headshot. Albo przynajmniej jakiś, nie wiem, gościa, który mógłby mi strzelać z tego auta. Żeby, żeby mnie uratować odrobinę, nie? Czy wspomóc chociaż. Nie obraziłbym się naprawdę, gdyby był ktoś taki chętny pomóc mi. Utopili się? Szkoda, ale przynajmniej ich zgubiłem. Widzicie, no nie jest takie trudne, jak widać. E, chłopcy z Dunam Boys są bardzo e, zmyślni, jak widać stanowią dla mnie wielkie zagrożenie, bo gonią mnie nieustannie. Tak, prawdę mówiąc, gdyby byli bardziej zmyślni, ta misja mogła być ciekawsza, ale mimo wszystko może lepiej podjechać szybko, bo są w stanie pewnie się uwolnić jeszcze stamtąd. Tu jak widać czeka na mnie już jakiś samochód. I wjeżdżamy prosto do garażu. Uhu! Ale jestem zarąbisty, jak ja mogłem to zrobić? No tak więc co, misja była niewyobrażalnie trudna. Ja tylko sobie spojrzę, ile już nagrałem materiału i albo zrobimy misję, albo znajdziemy się gdzieś, gdzie będę kończył misję. Aha, uwaga, zaraz wracam. Hmm, przed chwilą odebrałem ciekawy telefon od Kataliny. Ta rozmowa wyglądała tak. Halo? Świnia! Katalina, znowu ty! I się rozłączyłem. Hmm. Co mogło to oznaczać? Nieważne, w każdym razie odcinek trwa na tyle długo, że jest, a że zrobienie go dłuższego mogło być nudne, ale w zamian może być więcej odcinków. To też e, na tym odcinek już kończę i zobaczymy się jak najszybciej w następnym odcinku, który będzie jak najszybciej. Tak więc see you later. Przed chwilą odebrałem